Będziemy próbowali.
Маруся, чи смакує, чи не смакує, курва, робити свою.
Co nam szefowa kuchni przygotowała? Zaraz próbujemy.
Ти nagrywasz?
No a jak?
Za kredyty gotówkowe, które zaciągnęły w banku, bądź za pożyczki, które oczywiście zaciągnęły w firmach Warto zwrócić uwagę na to, że w porównaniu do ubiegłego roku
Чи смакує, чи не смакує? Гарно мені.
Zobaczcie, jak ten camembert się płynie. Kurde.
Wycieka.
Wycieka, sorry.
Hoppa.
Szefowa kuchni przygotowała zajebisty camembert. On jest bardzo dobry.
No.
Z tym sosem żurawinowym. Po prostu.
Dobra. Baluj swoich dziewczat.
Widzicie, jaką mamy szefową kuchnię? No.